Halo, słuchać mnie? Witam was, moi widzowie, w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj ze mną jest mój najlepszy przyjaciel, Rafał. Ej, nie nawalaj mnie!
No, sorry.
Dziś sobie gramy w The Strongest Battleground na prywatnym serwerze.
Ale ty tak do mnie podeszłeś.
I tutaj na przykład polecamy ogólnie wam tą grę.
Yeah!
Tutaj patrzcie, macie kilkanaście klas do wyboru. Ja mam artysta walki, a Rafał ma dziki psychiczne.
Powiedz, że pokażemy im komba.
Wiesz, że oni cię słyszą.
A no to pokażemy wam komba tych klas.
Baran.
Że jak naładujemy hyperkę jakby.
No. Pokażemy wam komba w następnym odcinku, jak będziecie chcieli oczywiście. Zrobimy będziemy grać na publicznym serwerze i po prostu będziemy starali się zrobić mega, giga dużo killi.
Bo teraz gramy na publicznej.
Jednym słowem. W sumie jednym zdaniem.
Bam!
Dawaj, PvP. Jak chcesz na mnie naładować hyperkę?
Tak.
Dobra. To pokażemy wam nasze komba na hyperce, jakie zrobiliśmy.
To jak ja pokażę, to ty ten.
Boom! Yeah!
Kurde.
Musi dwa razy kliknąć, bo...
Wiem. Czasami zapominam o tym.
Czekaj, muszę go... Ej, on ma 6-7 HP miał. Dobra. Trzeba było go zabić.
I chodź do mnie! Bum!
<laughs> On mnie bije!
Yeah, B, B, B.
A ja w ogóle...
Yeah.
Ej, w ogóle Rafał, czyli ten mój kolega, dokładnie to przyjaciel, a on ma 11 kili, tymczasem ja 106 kili mam.
No ja to chyba wczoraj albo przedwczoraj zacząłem grać. Tak więcej.
No, ja mu trochę zacząłem pomagać w tej grze.
Yeah! Ba, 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 ba.
No bo ja właściwie mu pokazałem tą grę, poleciłem mu ją.
Wcześniej nienawidziłem tej gry. Znaczy nie w sensie, że nienawidziłem, ale nie lubiałem tej gry.
I jeszcze przyznaję, Rafał, ta gra ma mega ładną animację.
No bardzo ładne, a zwłaszcza jak komba robisz.
Dobrze, widzowie, już Rafał ma naładowaną hyperkę, więc możesz ją włączyć i mnie zabić. Żeby pokazać jego combo. On chce...
Bombo. Poczekaj, nie ruszę się.
Nie ruszam się. Bałanie.
O, teraz najładniejszy moment.
Patrzcie, co robi.
I w czachy je!
Gość co mi czaszkę złamał. Dobra, zostało mi dosłownie mega mało HP.
Zostało trochę.
Baranie, jestem za tobą.
XD, co baranie?
No co mówiłeś?
Bombo
Dobra. Przepraszam. Ach, niestety.
Teraz ty naładuj na mnie hyperkę, żebyś...
Dobra, nie będziemy wam zajmować czasu. Teraz ja naładuję na Rafale hyperkę i zobaczycie moje kombo.
Postaramy się to zrobić szybko, ale dla was to będzie chwilka.
Dobra. To nała. Dobra widzowie, już mam naładowaną hyperkę. Pokażę wam hyperkę teraz moją na Rafale.
Ale ładne animacje.
Rafałku!
Mniej niż ćwierć HP mi zadałeś. Ogólnie klasa Dominika ma dwa komba.
Które zabijają cię za pierwszym razem. Ale teraz wam pokażę jedną z tych animacji. Patrzcie jak go Nie mów takich słów na No, patrzcie dosłownie.
Rozwalasz. Rozwalasz mnie. Ale mnie rozwaliłeś.
Ale Ej, ja zrobiłem bombardowanie wszechświata.
Bombo klada.
I patrzcie jeszcze drugi. A nie, nie mogłem użyć na nim.
Widzę, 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 widzę. I idę, jestem, jestem. Rób, rób.
Jeb, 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 jeb.
B, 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 b.
Dzień! Dobra, widzę, że to był krótki odcinek, bo aż 4 minuty i 23 sekundy. Dosłownie. Ale nie martwcie się. Niedługo może wleci odcinek z Blox Fruits piątki. Więc fajnie by było, jakbyście obejrzeli ten odcinek, który wleci i wszystkie poprzednie. I proszę was o zostawienie suba i lajka, bo ostatnio wiele osób mnie odsubskrybowało i chciałbym po prostu więcej. Ale specjalnie, żeby wam umilić ten czas. Bitwa na śmietniki.
O ty kurde!
Tak?
Tak znienacka?
Gin! Tak!
Znienacka mnie?
Znienacka, żebyś wiedział.
Gdzie śmietnik? O ty! Pierwszy, no to ja idę po tamten śmietnik.
Gdzie ty? A ty, kurkiszonie.
Co, ogórasie?
Ożeż kur w Warszawie nie chodzą. Dobra, może już przestańmy się skringować.
Ty ogórasie!
<laughs> Czemu mówisz o sobie?
Ty ogórku!
<laughs> Ale mi zajęło kość.
Co? <laughs>
Co to słyszałeś, baranie?
Dlaczego przeklinasz na odcinkach?
A ty dlaczego jesteś głupi?
A ty dlaczego jesteś baranem?
A dlaczego ci mama nie kocha?
A dlaczego mnie kocha, ciebie nie? Nie no, próbuję oba.
O, bo nas kocha.
Nie mogę się wysłowić. Oba.
Gratulacje.
XD. Cześć. Czekaj, niby najlepsi przyjaciele, a jednak wrogowie.
No bo można, nawet najlepsi przyjaciele mogą się zwyzywać. Jaki problem? Masz jakiś problem?
Ale mi chodzi, że wanka na śmietniki. Gdzie ty jesteś? Cześć!
Widać jak gówno, kurwa. A ty się pytasz, gdzie ja jestem.
Cześć! O ty baranie, pierwszy mnie rzuciłeś! Tak, no to pa!
Nie.
Wypierdam.
Czekaj, co? Gdzie ty jesteś?
Mogę pokazać do kamery, jaką mam tapetę? Jaką sobie ustawiłem?
Dobra, mój kolega Rafał sobie pokaże teraz wam swoją tapetę, jaką ustawił.
Gdzie mam pokazać?
Zoro, tutaj, tutaj. Trochę bardziej tu.
Jeśli oglądaliście anime One Piece, to kojarzycie pewnie Roronoa Zoro.
O.
Albo czytacie mangę. To jedno i to samo praktycznie.
No bo my ogólnie często czytamy mangi lub oglądamy anime.
No. Mam jeszcze różne screeny z Zoro.
No to dobra, widzowie. Na dzisiaj to już koniec. Żegnamy was.
Nara!
No i cóż. No.
Sorry, napój piłem. Gazowany.
Jezus Maria! Gity szata!